Sugar, spice, and everything nice. These were the ingredients chosen to create the perfect little girl. But Professor Utonium accidentally added an extra ingredient to the concoction, Chemical X. Thus, the Powerpuff Girls were born! Using their ultra superpowers, Blossom, Bubbles, and Buttercup have dedicated their lives to fighting crime and the forces of evil!
Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj jesteśmy na Remconie. Remcon jest to taki Pyrkon, tylko że w Gdańsku. Tutaj proszę bardzo, zapraszam, Adasiu. Tutaj widzimy halę wystawców, czyli miejsce, gdzie straciliśmy już trochę pieniędzy i na pewno stracimy troszeczkę więcej. Dostaliśmy też dofinansowanie od zarządu z góry. Mamy teraz lepszą kamerę. Mam nadzieję przynajmniej, że będzie lepsza jakość, ponieważ no, jest jeszcze z nami tutaj dwóch naszych kochanych kolegów, ale w tym momencie gdzieś sobie spierdolili. Dobrze wam już znany Patryk, Michał, Bartek, Marcin, tego typu. Zapraszam tutaj panowie. Tutaj jest wcześniej nam już, no on się obraził teraz, bo mu nie zapłaciliśmy ostatnio premii za ostatni konwent, więc się obraził. A tutaj jest nowy pracownik, on jeszcze sobie nie zdaje sprawy z tego, że nie dostanie premii.
Nie, nic nie dostanę. Nie, zdaję sobie sprawę.
Aha, no to już ewidentnie już sobie tam poplotkowali i już wiedzą. Przepraszam pana, <laughs> mogę panu zadać pytanie? Proszę pana, co pan ma na oczach? Czyj to jest cosplay?
Gdzie?
A czemu ty w tą stronę nagrywasz? Znaczy ja mam ci jebnąć? Dziękuję. Co pan ma na sobie?
Bluzę i kurtkę.
A na oczach?
Nie mam nic na oczach.
A dlaczego, jaki to jest make-up?
Sztuczna krew.
Czego?
Sztuczna krew.
Aha, dobra, to dzięki. Przepraszam, co pan ma w tym plecaku? Bo to jest chyba nielegalne ogólnie.
Taśmę.
Dobra, nie marnuj baterii, Janek, na jakieś nagrania, jakiś, nie wiem, meneli. Wyłącz to, bo mi się bateria zmarnuje. Dostaliśmy dotację od góry, od zarządu, dostaliśmy pieniądze, zakupiliśmy za te dotacje gimbala, Janek go nie zabrał, dziękujemy, Janek. Po drugie, dostaliśmy powerbanka wielkiego, dostaliśmy też od zarządu, Janek go nie naładował. <laughs> Dostaliśmy też dotację na wynajęcie nowego pracownika. On jest dzisiaj jest jego dzień próbny, konwent próbny. Przedstaw się nam, proszę.
Paweł.
To jest Michał. Chcesz drugi mikrofon?
Mogę A, bo tu jest kamera.
Nie, tu jest kamera, debilu. Dzień dobry, co pan sobie dzisiaj kupił?
Nic.
Dlaczego?
Bo chcesz się rozejrzeć?
To w takim razie nie przeszkadzam panu. O, dzień dobry, proszę pana, znowu się widzimy. Co pan sobie dzisiaj kupił?
Trochę jajecznicy wziąłem. Dwie kiełbaski, takie małe, ucięte. Trzy bułki chyba. Trochę masła.
A bułki tak suche czy was coś na masło?
Chrupiące pani chrupiały jakby dopiero co mąkę
Tak? Muszę panu przerwać. Może pan wyjść z kadru, bo nam tu pan przeszkadza.
Nie. Mam informację do przekazania.
Proszę wydalać stąd.
Ja bym pana wolał niż panią w kadrze.
Mam informację do przekazania.
Słucham.
Robię wywiad. Dobry. Halo, proszę pana. Co pan tu robi?
Ja już byłem na wywiadzie, dajcie mi spokój.
Tak?
Dajcie mi.
A nie ze mną.
Proszę pana tu.
Aha. Wygonił mnie.
Mogę już? No i nie dziwię się.
Aha.
Co pan jeszcze? Co pan jeszcze? Jak coś do picia? Była jakaś herbatka, kawka?
Było dużo, było piwo.
A mogę ci zadać kilka pytań?
Tak.
Po pierwsze, co masz w kubeczku?
Nic.
Aha, pusty jest.
No.
A powiedz, tutaj zawsze jest tak cicho, ludzi nie ma?
Nie wiem, pierwszy raz tu jestem.
Aha, i też tylko dzisiaj, czy wczoraj byłaś?
Dziś i jutro.
Aha. Czego to cosplay?
Danganronpa.
Pokaż nam paznokcie jeszcze do kamery, bo są takie... O kurde. To są hybrydki, czy co to jest?
To są kurwa tipsy z Action.
A! <laughs> Nie widać, nie widać.
Za 8 złotych. Co nie?
No, zajebiste są, właśnie.
Zajebiste są.
Jaki cosplay masz na sobie?
Scar z WW.
Dobra, a długo grasz w nawadniające fale?
Od premiery.
Premiery, dobra. I ten, masz wszystkie pięciogwiazdkowe postacie?
Nie. Ale nie dużo mi brakuje.
Kogo nie masz?
Nie mam Changli, Roshi i Phoebe.
Aha, dobra, to jakieś randomy, to tam nieważne.
Chyba.
Dobra, a to jest cosplay z UWO czy skąd?
Z AliExpress.
To jest z AliExpress?
No.
Kurwa, to może też zamówię z AliExpress. Przepraszam, mogę wam zadać kilka pytań?
Tak, słucham.
Pierwsze, czego macie cosplaye na sobie?
Ja nie mam cosplayu.
Ja nie zdążyłam jeszcze ubrać cosplayu.
Ja mam cosplay ze Stalkera, wzorowany na Stalkerze. W sensie... O Boże. Mam kurtkę wyciągniętą z szafy. Mam przestriga z... Może tu nie. Z magazynkami.
Okej, a pan czego ma na sobie cosplay? O kurwa.
Ja preferuję tak zwany schizoposting. Moim stylem artystycznym jest to, żeby przede wszystkim ludzie podchodzili do mnie i się pytali, czy jestem medykiem. Nie, nie jestem medykiem. Widzisz naszywkę medyka gdzieś tu?
A! Dobrze, a mam pytanie, tutaj się pan kogoś, ktoś zżygał na pana, czy co to jest?
To była bardzo niefortunna historia, widzisz, 2 lata temu.
12 seconds later.
Ty cosplayujesz Marię z Dress Up Darling, jesteś bardziej generic niż...
Jaką kurwa Marię? Jaką Marię? Co ty gadasz?
Widzisz, że czym się muszę borykać tu?
Dobrze, idziemy stąd, bo tutaj zero kultury po prostu. Czego to jest cosplay?
Dio z JoJo's Bizarre Adventure.
A to prawda, bo chodzą takie plotki, że ty prześladujesz taką jedną rodzinę.
Nie, no co ty.
Nie, nikogo nie prześladujesz na pewno?
Nie, nigdy.
No dobra.
Ja nigdy bym czegoś takiego.
Aha, dobra, to wszystko. Dziękuję bardzo. I orzeł. Orzeł, gdzie idziesz?
Co?
Gdzie idziesz?
Co? Do dupy.
Dzień dobry, jaki cosplay pani ma dzisiaj na sobie?
Najlepszy na świecie, czyli ratownika.
Okej. Dużo osób po zdjęcie zaczepia?
Bardzo.
A to jest z jakiejś gry czy z anime?
To jest najprawdziwszy na świecie, jedyny w swoim rodzaju.
Czego masz cosplay na sobie?
To jest włóczek z Muminków.
Aha, a gdzie idziesz?
Przed siebie.
Aha, no dobra. To miłej drogi życzę. Dzień dobry, proszę państwa, dzisiaj zrobimy haul zakupowy. Proszę pana, dzień dobry, co pan kupił?
Ja kupiłem 200 rzeczy. Jak mam wszystko pokazywać, to...
Zakupy za 1500 zł.
Tak.
Pan coś kupił?
Nie.
Czemu?
No nie stać mnie, nie będę wygadywał głupot, nie stać mnie po prostu. Ta pani tu, ta? 500 zł ode mnie pożyczyła na hotel, do tej pory mi nie oddała. Skandaliczne zachowanie.
Nie przypominam sobie takiej sytuacji.
Ja też nie.
Jezu, idą te debile.
Słodziaki.
Przeszkodzą pewnie. O Jezu, Kilicz! Przepraszam, mogę sobie z tą zrobić zdjęcie?
Pewnie.
Nie każda jak pani ma w głowie sylabizującą maszynę losującą, która losowo wypływa słowa jakieś. Czasami trzeba się głębiej zastanowić, na przykład co by pani wolała nosić, dziurawe gacie czy dziurawe skarpety?
Dziurawe gacie, dziurawe skarpety, to zależy, jakbym miała chuja, to bym chyba wolała dziurawe skarpety.
To jest zaskakująco popularna odpowiedź i zaskakująco mądra jak na pani zdolności.
Pierwsze, w co pan gra?
W Half-Life 2.
A to jest strzelanka, to jest jakaś fabuła, czy to tak...
Fabuła.
Aha, i tutaj wszystko ma pan retro, monitor, wszystko ta klawiaturka, tak?
Tak.
A pan jest jakiś fanatykiem retro, czy tak po prostu sobie pan usiadł?
No, od czasu do czasu tam.
No, od czasu do czasu. No dobra, to miłej zabawy życzę. Dobra, w co pan gra? Co pan gra?
Ten, grę
Świetnie ci idzie, Janek. Czego masz dzisiaj cosplay na sobie?
To jest protagonistka z Melancholia Haruhi Suzumiya.
A powiedz mi, w jakiej kolejności powinno się oglądać tą serię?
A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Jest się fanem danej serii, to powinno się wszystkie, tak.
Warto obejrzeć, no. Okej.
Ale jeśli chodzi o całą serię z Haruhi Suzumiya, to najbardziej polecam obejrzeć Disappearance of Haruhi Suzumiya.
Przepraszam pana. Tak musimy troszeczkę ciszej być, bo przed nami są prelekcje na sali otwartej. Czy mógłby mi pan powiedzieć, czy się pan dobrze bawi teraz tutaj? Nie, że ogólnie na Remconie, tylko tutaj teraz, jak siedzimy tu.
Patrzę, jak wrona przechodzi przez
Wronę?
A pan widzi z takiej odległości?
Jestem ornitologiem, więc muszę.
O, proszę, ile możemy się nowych rzeczy dowiedzieć o ludziach, których już myślimy, że znamy.
Pani mnie nie zna.
Słucham?
Mówię, że pani mnie nie zna.
Coś innego usłyszałam. Zasłaniam go, żeby było widać. I co, jak smakuje?
Dobre.
A pokaż to do kamery.
Pomarańczowe.
Widać? Nie w tą stronę. No co ty robisz? Ci nikt nie nauczył, jak się nagrywa?
Ten piękny uśmiech.
Wylosowaliśmy zwykłego Tanjiro. Ten. Zobaczmy, co tam kupił Janek.
Naklejki.
A to wszystkie dla ciebie są naklejki?
Nie.
Jak to?
Normalnie.
Czemu ty komuś innemu naklejki kupujesz?
A daje mi hajs za to? Daje. Ile? 250. Miecz. O, ten. Kupisz mi? A ile? A zobacz.
Czego masz cosplay na sobie?
Chichi z Genshina.
Sama robiłaś czy kupiony?
Nie, pożyczyłam od koleżanki akurat.
A, pożyczony. Dobra, powiedz mi. Czekaj, bo tu mam taką rzecz. Czy możesz mi powiedzieć, co to jest? Ty to zrobiłaś?
Ojoj.
Sprzedajesz się, tak?
Ojoj. Kurde.
Nagrywasz to? Nagrywasz to? Nie no, ale szybki jest. Dobra, do czego masz cosplay na sobie?
Mam cosplay Narancii z JoJo's Bizarre Adventure Part 5 Golden Wind.
Oglądałeś, tak?
Tak.
Okej, a powiedz mi, ile to 2 plus 2?
4.
10 pierwiastków z 5.
Mam odpowiedzieć jak Narancia, czy jak ja? Dobrze, to 88.
Nie mamy żadnego tam widelca, nie masz widelca? Bartek, masz widelec?
Mam już zacząć uciekać?
Możesz się zacząć uciekać. To proszę pana, był pan w toalecie. Jaka ocenka toaletów względem innych konwentów?
Ja w domu takiej czystej nie mam. Z ręką na sercu państwu to powiem. W domu takiej czystej toalety nie mam.
Dobrze, może zaraz jeszcze kogoś złapiemy, kto inny by korzystał z toalety. Chyba już nikt nie będzie korzystał z toalety, bo ktoś... Ej, gdzie jest damska łazienka? What the fuck? Zaiste, nie ma tutaj damskiej łazienki.
Na, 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 uhuhu, Janek tym razem dostanie wypłatę. Uhuhu.
Jeszcze za sesję poprzednie.
No, jeszcze za sesję dostanie wypłatę.
Oby.
Uhuhu. Czego to jest cosplay?
Z Avatar. Świata wody.
To jest cały bodysuit, tak?
Tak.
A sama robiłaś? Czy kupiła?
Kupiony, ale wszystko inne jest handmade'em.
A, wszystko inne, o Jezu.
Jest handmade, budowałam dość dużo.
Da się go naciągnąć, czy się zepsuje?
Da się.
Okej.
Ale może byłby strzelić. Mamy tutaj strzały z tyłu.
A ten, bo jesteś awatarem, to dlaczego nie masz tych takich strzałek na całym ciele?
Nie wiem, jakich strzałek.
No, jak jest ten awatar Legenda Anga, to on strzałki miał, był awatarem.
To nie ja.
No ale przecież to też jest awatar.
Oj, nie to samo, nie mylcie.
Aha, no dobra. No dobra, to dziękuję. Dobra, czego macie cosplay?
Ja jestem Masakrik.
A ja jestem Uśka. Okej, a jak to jest robić cosplay z fandomu, który nie istnieje?
Nie wiem, smacznie.
Tak?
Lubię pić piwo.
A ktoś do was w ogóle podchodził po zdjęciach? Ktoś was tam rozpoznał?
Tak, dosłownie chyba 500 osób do nas podeszło.
To jednak nie taki martwy ten fandom.
No właśnie, nie wiem, co jest.
Aha, no dobra.
Ale do nas podeszło dużo.
Witam Państwa. Ogólnie to jakiś czas temu nagrywałam <laughs> kontrowersyjny wywiad z Mizukonem i kazali mi go usunąć. Mogę panu zadać pytanie? Gdzie jest ten cały One Piece?
Chyba go zgubiłem.
Zła osoba do pytania.
A sorry, a państwo tutaj tak siedzą, bo resztę załogi zgubili, czy co?
Tutaj moja załoga.
O, dobra.
Szukamy Luffy'ego, naszego kapitana.
Przyjaciele, jakich spotkaliśmy po drodze.
Słucham?
One Piece to przyjaciele, jakich spotkaliśmy po drodze.
Mądrego to aż dobrze posłuchać. Dobrze, to dziękuję bardzo. Dobra, chodź, idziemy. Zaraz do kogoś, zaraz tutaj kogoś po drodze złapiemy, podejdziemy do niego. Dzień dobry, mogę pani zadać kilka pytań?
Jasne!
Co pani robi?
O mój Boże, generalnie udaję Vocaloida po to, żeby moje życie nie było takie smutne, a poza tym nagrywam na swojego YouTube'a.
O Jezu, naprawdę pani też nagrywa na YouTube? Tak!
Takie obsrane.
Pokaż tu, Janek, jakie tu jest obsrane.
Bo to jest obsrane.
Patrz, mamy normalny format. Znaczy my to...
To jest składak i on ma taką formatkę na tej aplikacji.
Ale to będzie widać później całe, tak? Czy będzie tylko takie, jak jest teraz?
Wiesz co? Szczerze mówiąc, teoretycznie powinno być tak jak teraz, ale w zasadzie nagrywa się normalnie.
Aha. Jak tam wyścig? Gdzie ty kurwa stoisz, Janek? Jak tam wyścig?
A wyścig idzie bardzo dobrze, ale jeszcze go nie skończyłem, więc mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Nienawidzę tego skurwysyna Diego, a z Johnem chciałbym się przytulić, bo dawno go nie widziałem.
Aha, dobra. Handmade cosplay?
Tak, ale robiła go mama.
Aha! Trochę oszustwo takie, no ale dobra.
Nie, bardzo...
Uczciwy?
Nie, bardzo mami syn.
A mami syn.
Bardzo kocham moją mamę, więc nie widzę w tym nic złego tak
A mama wie, że jesteś gejem?
Nie jestem gejem.
Znaczy, słuchaj, robisz cosplay z JoJo, więc kogo oszukujesz? Mnie czy mamę?
Nie wiem.
No dobra, dobra, to wszystko. Dziękujemy bardzo.
Spoko.
Dzień dobry, co pan tutaj robi?
Jeszcze nie wiem. A co tu się dzieje?
Tutaj jakaś pani śpiewa po japońsku.
Tutaj jakaś pani śpiewa po japońsku. Ja tutaj, ja ją słucham.
Pan jest wielkim fanem OG, czy tylko taka sezonówka?
Sezonówka.
Witam, drodzy Państwo. Od 2 godzin szukamy Pawła Kasaczka. Chodzę z jego zdjęciem na telefonie i się pytam ludzi, czy go widzieli. Niektórzy go widzieli, ale pół godziny temu czy coś. Inni go w ogóle nie widzieli. Inni się na mnie patrzą, jakbym pokazywała zdjęcie jakiegoś random achu sola z internetu. Idziemy. Janek, myślisz, że go znajdziemy?
Nie.
No, zdania specjalistów są podzielone, ja nadal mam jakieś resztki wiary, ale też wątpię. Dobra, pierwsze, jak się nazywasz?
Walter White.
A co ty tam robisz w tej przyczepie?
Nie mogę powiedzieć.
Dobra, dobra. Handmade robiony cosplay?
Dokupiony wczoraj i przefarbowany farbą.
A jak to jest w sumie, jakby co to jest?
Co?
Co to w sumie jest?
To jest strój do malowania ścian, <laughs> żeby się nie ubrudzić farbą.
A ja myślałam, że to jest takie jak czasem na stołówkach szkolnych takie obrusy są takie jednorazowe. No, że po prostu kupiłaś taki obrus i go zszyłaś na ten.
Nie, ja wczoraj w Mrówce kupiłam i kupiłam też spray do, no spray taki zielony, żółty i tata mi pofarbował i jest.
Teraz idziemy zrobić siusiu w podobno bardzo czystych kiblach. Ja osobiście nie byłam w toalecie, ale tutaj dwóch moich kolegów było, z czego trzeci idzie pierwszy raz, a...
Jesteśmy kolegami.
Proszę, powiedz mi, czego oczekujesz od tej toalety?
Kurde, no słyszałem dobre recenzje. Przynajmniej tyle, przynajmniej żeby była potwierdzona, ale myślę, że
Ale to jaka dobra recenzja?
No, To znaczy Michał mówił, że bardzo duża, bardzo czysta, większa niż na Pyrkonie.
Jakieś szczegóły?
Mi się podobała ta na Pyrkonie, więc zobaczę.
Czyli standardy masz nisko położone? Okej, dobra. No to w takim razie czekamy tutaj na ciebie, idź wypróbuj i zaraz się znowu słyszymy na tym, na antenie. Spoko, jasne. Spoko, jasne. Dzięki. Czego cosplay masz na sobie?
Mam cosplay Arlecchino z Genshin Impact.
Okej, a ten propik, co tu leży na ziemi, kamerzysta, proszę pokazać. Ile zajęło robienie?
Robiłam to 4-5 dni, dlatego że robiłam to <laughs> do szkoły na Halloween i chciałam zdążyć i zaczęłam 5 dni przed, więc robiłam to bardzo szybko.
Ile ty masz wzrostu?
1,70 m z butami.
Kurwa, no to niezłe bydle. I to w Gdańsku jesteś, czy przywiozłeś, czy jak?
Mieszkam godzinę od Gdańska, jechałam autobusem i pociągiem.
Autobusem idź po... No jestem pod wrażeniem, że się nie zepsuło, naprawdę.
No, to ja To było rozdzielone, a potem skleiłam to taśmą na miejscu.
Ale z jakiejś z plasteliny? Więc to całkiem smart move, smart move.
No.
Dobrze, proszę Państwa, jesteśmy już tutaj z panem, który przed chwilą używał toalety. Proszę opowiedzieć o swoich doświadczeniach, jak było w środku? Czy wszystko, co sobie pan tam wyobraził, było tak samo, czy jakoś inaczej?
Było dobrze. Jak wychodziłem, widziałem cosplayerkę, crosplayerkę, czyli mężczyznę cosplayującego kobietę i się trochę zdziwiłem, ale było fajnie.
Cicho, cicho. Dosłownie był za nami, jak o tym gadałeś, więc...
Pozdrawiam.
No dobra, a tak stan czystości, wielkość, jakieś więcej szczegółów, co tam w środku się dzieje?
Jak się ręce myje, to tam było czyściej i więcej niż na Pyrkonie, ale na Pyrkonie też nie narzekam.
Aha. A ten kolega nasz jeszcze drugi, to jaka sytuacja tam z nim?
Jak wchodziłem, to powiedział na całą łazienkę siema. I mu odpowiedziałem siema.
Tak, to na pewno był on.
A potem jak przechodził do toalety, to się z kimś zderzył i ja mu mówię, nie bij ludzi. A on mówi, sorry, myślałem, że to ty.
Siema, mogę wam zadać kilka pytań.
Tak, spoko.
No, z jaki cosplay sobie masz?
Ja mam swoją OC militarną, to tam. Z SCP.
Ja tak samo militarną. Tak samo SCP.
Też militarną.
Zero oryginalności. No dobra, a ten głośnik to do czego? Do puszczania Explosion? Tak, puszczaliśmy Explosion. Naprawdę?
Ja głównie do puszczania Pink Fluffy Unicorn.
Ale też, ale nie odczytał, nie odpisał.
Ale on taki sztywny jest, wiesz. Taki
Sztywny właśnie. Te kruksiki, co pan przed chwilą otworzył, to tutaj kupione?
Nie.
Aha, dobra, to dzięki. Bo ogólnie to my czekaj, kurwa, bo się zgubił mój kamerzysta gdzieś. Tutaj. Bo, no nie wiem, udawaj, powiedz coś po kasaczkowemu.
No, cześć, witam na Remconie i dzisiaj jestem w wersji popowej, także witam w Gdańsku, w Trójmieście.
Dziękuję bardzo, kasaczku. Pokaźna kolekcja.
Gdzieś będzie.
A to nie jest za ciężko, jak tak pan chodzi?
Mogę ci pokazać, tak, głównie z konwentów.
A weź mi tak na plecki tak zarzuć na ramiona. O kurwa, no jest ciężkie, jest ciężkie.
No.
Nie chciałabym tego nosić cały dzień. No dobra, to taki workout trochę pan będzie miał, taki no. Pokaż tutaj, Janie. Janie, pokaż do kamery. A, ma pan ognia?
Co nie?
Chcesz coś jednego?
Nie.
Może tu.
Skrzyżujemy ze sobą siurki?
Fantazja. Takie
Ale weź to tak wysusz trochę, wiesz, żeby Żeby się nie zjarczyło.
się nie podpaliło. No.
Proszę pana, ale co? Czemu tak biegacie?
Nagrywamy TikToka.
Aha, czego to są cosplaye?
Tutaj jest Scam Villain.
Z czego?
Scam Villain.
A to jest to gejowskie takie.
Tak.
Aha, dobra, to ja nie gadam z wami. Dzięki. Do czego to jest kolejka?
Do konkursu cosplay.
Aha, a jaki masz na sobie cosplay?
A to nie jest cosplay, to jest po prostu strój.
Aha, ale bardzo ładny jest. Taki, Takie Alicja w Krainie Czarów, kor, tak?
Dziękuję. Tak, tak.
Aha. A jaki wasz znajomy bierze udział w konkursie?
Z naszych znajomych nikt nie bierze udziału w konkursie.
Aha. Do czego to jest kolejka?
Do konkursu cosplay.
A wy bierzecie udział?
Nie.
A jakiś wasz znajomy bierze udział?
Tak.
Jaki?
Nie wiem, jak ma na imię.
To twój znajomy nie wiesz, jak ma na imię?
Tak.
Słaba z ciebie koleżanka w takim razie.
Dzięki!
Dobra, idziemy dalej.
Jasne,
Do czego to jest kolejka?
Na konkurs cosplay.
A bierze pan udział?
Niestety nie, ale w przyszłym roku może.
Aha, jakiś pana znajomy bierze udział?
Wydaje mi się nie, chociaż pewnie mogę kojarzyć parę osób.
Aha, no dobra, to wszystko, dzięki.
Ja, miłego.
Przepraszam pana, mogę panu zadać kilka pytań?
Nie.
No to spierdalaj. Dzień dobry, drodzy państwo, nie znaleźliśmy kasaczka i już wychodzimy, więc nawet jeśli byśmy go znaleźli teraz, to nie będzie czasu, żeby z nim postać w niezręcznej ciszy. Do czego to jest kolejka?
Do szatni.
Aha, dobra, dzięki. To pana kurtka jest?
Nie, zabrałem komuś.
Bo ja właśnie myślę, że pan jakąś inną miał wcześniej.
No i słusznie, no bo zabrałem komuś.
No i bardzo dobrze. Czego to jest cosplay?
To jest Poppy z Ligi Legend, niestety. Wersja Star Guardian.
I handmade widzę robione wszystko?
Tak? Nie, buty były kupione malowane.
A, to są jakieś takie kaloszki z Castoramy?
Tak, obuwie BHP.
A, obuwie BHP. To mogę. A tutaj ten bydlak wielki, ile to ma w ogóle centymetrów?
170. Robiła go Law z wioski Lola, a potem się pozbywała, to odkupiłem. Rozebrałem, pomalowałem i złożyłem.
To po co pan rozbierał i malował? Nie rozumiem. To nie było skończone, czy co?
Farba była podrapywana.
A szyny były złe, tory były złe, tak?
<laughs> Nie, farba.
Zabił już pan kogoś tym sprzętem? Kogoś już pan przypierdzielił?
Tak, proszę o to regularnie, chłopacy. Szkoda, że nie dziewczyny.
O, to wezmę.
Proszę Państwa, co ja tutaj mam? Po pierwsze, pierwsza kupiona rzecz to był ten mystery box i wylosowaliśmy z niego to, tego ręciucha. Później, co my tutaj mamy? Taką kartę, ale to w gratisie w sumie dostaliśmy. Później kupiliśmy taką świetną zawieszkę. Dla Nadusi to jest zawieszka. I ona tutaj się tak, takie ponytail z matamiku i się tak będzie, tak się będzie ten. Później to dla mnie jest zawieszka. A no, zapomniałam, że to kupiłam. A tutaj jest taki jeszcze dla Nadusi, to jest naklejeczka taka. Drodzy Państwo, będziemy iść zrywać to. Tu jest nasz kamerzysta, pan Jan.
Nie
Także idziemy. Chodź, Janek. Trzymaj kamerę. Zapraszam, moi drodzy, do mojej kuchni. To jest nasz... Tym będziemy się dzisiaj posługiwać tutaj tym. Pokażesz to? Dobra. O kurwa.
Kuźwa, co ty robisz?
<laughs> Niechcący. To ciepła woda. W tą stronę jest ciepła woda?
Nawet nie wiem.
W tą stronę jest zimna. Dobra. No ja nie wiem, jak ja mam to zdjąć. O wow, już mnie parzy ten, czekaj.
Na siłę.
O, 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 spermione mi tutaj zostało spermione. Ale dobrze, przynajmniej wiemy, że ten sposób działa. Roztapia się ten klej. Ja zapcham to w ogóle, wiesz? Więc tak namoczę w tym.
Wiesz, sprawdzić, ja nie wiem, jak to odetkać.
No chyba nacisnąć po prostu jeszcze raz.
Może? Nie wiem, ja nie z tego zlewu nie korzystam.
Dobrze mi się tutaj trochę rozpuścić temu klejowi.
Spuścić?
Tutaj to boli. Boli. Czy to przynajmniej może nam się uda ten? Kurwa, no nie. Ale mamy taki problemik, że ja nie mogę tego zdjąć. Jakby ten jeszcze jakoś odleciał, ale to już...
No kuźwa, ale ten telefon jest do dupy. No nagrywa się znowu.
Także to właśnie, moi drodzy... <laughs> To właśnie, moi drodzy, był tutorial, jak nie przyklejać paznokci, jak je odkleić, jak już je źle przykleicie. Nie wiem, czy ja je odsprzedam, czy co z nimi zrobię, bo ja nie mam zamiaru tego więcej używać.
Nadi daj.
Nie, no ty też nie chciała. Ja się pytałam, czy chce, powiedziała, że nie. Ktoś dzwoni?
Raf. To Raf!
Może mu przykleimy?